Cześć ludzie, witam serdecznie. Jakie to miałem zdziwienie dzisiaj wracając z targów. Dzisiaj jest sobota, mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj wrzucę ten filmik, a jeśli nie wrzucę go dzisiaj, to wrzucę go w niedzielę. Mówię, zobaczcie, otworzyłem, bo nie wiedziałem, nie wierzyłem własnym oczom. Pierwszy raz mi się taka sytuacja zdarzyła. Mamy przesyłkę z Cardzone. No i moi drodzy, zobaczcie, co tutaj jest napisane. Sobota. Pięknie. Nawet dostarczyli mi towar w sobotę, moi drodzy, mimo tego, że moje miasto, w którym mieszkam, nie jest za dużym miastem. Wiem, że ta przesyłka jest odpłatna dodatkowo, więc tutaj to pewnie tylko na życzenie, jeżeli byście chcieli na sobotę dostać przesyłkę, pewnie jakaś dopłata dojdzie albo coś, ale sam fakt tego, że jest taka możliwość w tej chwili na Cardzone, pokazuje, jak profesjonalny jest to sklep i też serdecznie Was zachęcam. Ja współpracuję z Cardzone od roku i jest to współpraca naprawdę bardzo udana. Moi drodzy, co tu może być? Jak myślicie? No pewnie się domyślacie. Pewnie się domyślacie, bo ostatnio tylko, jak widzicie w tle, FIFA. Więc nie, żeby nie przedłużać, przejdziemy do unboxingu zawartości. Ja już ją otworzyłem, żeby tam nie rozwalać wszystkiego. I zobaczymy, co tam jest. Cała zawartość tej przesyłki jest dostępna na Cardzone. Linki macie oczywiście standardowo w opisie. Dobra, jeszcze raz wielkie dzięki, Darku, za dostarczenie tutaj. Wow, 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 wow. Cóż to mamy tutaj? Zobaczcie. Ale tej Fify będzie na kanale. Tak, moi drodzy, pewnie się spodziewaliście, bo teraz głównym w tym tygodniu bohaterem FIFA 365 2018 są puszki, moi drodzy. Jedni mówią, że są fajne, drudzy mówią, że wolą saszetki. No, ja jestem sceptyczny. Na plus na pewno zasługuje wykonanie. Tak jak już w jednym z filmów mówiłem, wykonanie tych puszek jest przepiękne. Mam też nadzieję, że będą różne limitki w tych puszkach. Ja otwierałem taką puszkę dużą i małą, zakupioną w jakimś markecie chyba, już nie pamiętam nawet, gdzie to było. Zobaczymy, czy tu będą wpadać inne limitki, czy przede wszystkim będą wpadać limitki, których nie było gdzie indziej, w co szczerze wątpię, ale zobaczymy. Panini postanowiło pójść śladem Toppsa. Czy im to wyjdzie na dobre, czy nie? Obawiam się, że nie. Mam nadzieję, że dostaną nauczkę i I w przyszłym roku wrócą jednak do tych saszetek. Co nie zmienia faktu, że każdy taki kolekcjoner tej edycji taką puszkę powinien sobie zakupić dla samego faktu tej puszki. Ona jest tłoczona, jest przepiękna i tutaj naprawdę, tutaj pod tym względem to troszeczkę nadrabia. Zobaczymy też, jak jest z zawartością, bo czy karty będą się powtarzać, czy też nie. Ale dobra, mamy tak, mamy puchę. Może ja sobie to tak przesunę. Mamy tutaj jedną puszkę i oczywiście mamy puszkę drugą, żeby ta nie była samotna, no to muszą być dwie oczywiście puszeczki. Tu już pewnie widzieliście 25, moi drodzy, 25 saszetek z FIFA 2018. Bardzo piękne saszetki. A, lubię, lubię, lubię otwierać saszetki. <laughs> To taki mój fetysz chyba. Także będziemy sobie robić jakieś pojedyneczki tymi saszetkami. Nawet mam super pomysł. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Postaram się jutro takowy film wrzucić. Zobaczymy, co o tym będziecie sądzić. Także mamy też to, no ale jeszcze oczywiście nie wszystko. Jak są duże, to musi być jeszcze mała. Tak, jeszcze jest, bo już myślałem, że nie ma tam albumu. Jest mała puszeczka, mała jedna, bo tych kart tam jest mniej. Także ona tutaj musi sobie jako sama poradzić, ale także na nią jest fajny, fajny pomysł. Także tutaj mini pucha. No i moi drodzy, to co tygryski lubią najbardziej. Pamiętacie pewnie starsi widzowie moi, którzy oglądają mnie już od dłuższego czasu, pamiętają też, że otwierałem także edycje nordyckie. Właśnie tych różnych wydań, czy to FIFA, czy to wcześniej Champions League, otwierałem. Potem miałem przerwę i nie otwierałem. A teraz znowu będę otwierać, moi drodzy. Tak, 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 moi drodzy. Cardzone wchodzi na rynek, wpuszcza na rynek edycję nordycką. Na razie mamy tutaj, moi drodzy, zobaczcie. Zobaczcie, co tutaj jest i co tutaj się dzieje. Tu już jest echo. Ja Wam to pokażę tutaj. Piękny karton. I moi drodzy, to co jest najpiękniejsze w tym starter packu, zobaczcie, tu Wam wszystko pokażemy. To co jest najpiękniejsze, To XXL-ka. Co prawda tutaj jeszcze jest Neymar w Barcelonie, ale sam fakt, że jest XL-ka, powoduje, że ten starter pack jest wyjątkowy. No i druga sprawa, karty nordyckie. A jakie to są karty nordyckie, to Wam pokażę przy okazji otwierania tego startera. Czyli wszystkich chętnych, którzy chcą zbierać karty limitowane XXL, to serdecznie zapraszam także na stronę właśnie Cardzone i tam możecie zabrać. Na razie starter, ale obiecuję Wam, że będzie tego nieco więcej. Także super sprawa dla mnie, Cardzone, wielkie propsy za to, że taką edycję będzie można też zakupić w Polsce. Dzięki właśnie sklepowi Cardzone. Dobra, moi drodzy, to byłoby na tyle na dzisiaj oczywiście, ale żeby nie było nudno, może to zrobimy sobie unboxing jednej z saszetuni i zobaczymy. Wylosujemy sobie ze środka. Tak. I moi drodzy, otwieramy. Tak jest. Mamy Jordi Alba, Topki, Neuer, Dąbrowski i mamy kartę specjalną. Tą kartą specjalną jest Fansik. Tak, Fansik. Piękny fansik. Dobra, moi drodzy. Jeszcze raz serdeczne wielkie dzięki za dostarczenie paczki w sobotę. Jestem niezmiernie wdzięczny. No i do usłyszenia już niebawem. Oczekujcie, bo tego jestem mega ciekaw. Trzymajcie się. Hej!